Stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Famotydyna Ranigast rozwiązuje sprawę zgagi szybko i na długo.
Sprawdź, jak to jest.
Kiedy kredyt na świąteczne okazje możesz wziąć tu i teraz, a zacząć spłacać nawet za trzy miesiące. R R S O jedenaście i cztery dziesiąte procent. Weź kredyt gotówkowy. Pierwsza rata nawet za trzy miesiące. Velobank. Świąt bardziej Velo.
Dobra, idę na przerwę.
I want to break free.
O, hej, masz może chwilę? Właśnie idę na przerwę.
God knows I want to break free. But life still goes on.
Czas na przerwę, czas na KitKat.
A, ten znowu kukuryku. Twardy zawodnik.
Jesteś mój kogucik, bałamucik.
Po Inventum Max nie ma miękkiej gry.
Inventum Max. Lek wspierający erekcję o podwójnej dawce. Działa aż do pięciu godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
A ty ile razy możesz kukuryku?
Na święta w MediaMarkt jeszcze więcej prezentów za mniej. Teraz kupuj wygodnie w ratach zero procent. R R S O zero procent. MediaMarkt.
Roczek z Łomżunią tak powolutku zleciał, ale na świętunia to raczej pędzioszkiem trzeba. Zakupiki, gotowanko, pierożki, czepanko, choineczka, bąbelki. A na co to komu? Żeby potem znowu było powolutku.
Teraz nowość. Łomża miód malina lipa.
Nowa Honda H R V. Hybryda, z którą osiągniesz więcej. Wyjątkowy S U V w stylu coupé. Teraz już od stu dwudziestu tysięcy dziewięciuset złotych. Zapraszamy do dealerów Hondy.
Masz cukrzycę? Często zastanawiasz się, jak to, co jesz, wpływa na twój poziom cukru? Z Freestyle Libre dwa łatwo to sprawdzisz. Sensor automatycznie mierzy cukier co minutę, a wyniki aktualizowane są na bieżąco w twoim telefonie. Bez nakłuwania palców. Kontroluj cukrzycę łatwo i dyskretnie. Zapytaj swojego lekarza lub dowiedz się więcej na w w w kropka libre kropka p l.